Próba pióra jest to taka próba, którą wykonuje się nie mając termometra, a musimy doprowadzić cukier z wodą do temperatury między sto czternaście a sto osiemnaście stopni. Ktoś kiedyś bardzo mądry wymyślił, że za pomocą takiego wygiętego drucika możemy sprawdzić, czy ta temperatura już jest dobra, czy możemy białko zalewać syropem, czy nie. Nasz cukier jest już gotowy i teraz zamiast termometru, zamiast sprawdzania tego, jaka jest temperatura w środku, jest ten trik próby pióra. Można puszczać bańki z cukru i teraz jestem pewien, że temperatura syropu jest między sto czternaście a sto siedemnaście stopni Celsjusza. Tak gorącym syropem zalewam delikatnie już podbite białka. I tak zaparzona beza ubija się nam do momentu wystudzenia. Tak przygotowaną tartę możemy wstawić do piekarnika i zapiec w piekarniku, żeby beza nabrała ładnego, złocistego koloru, ale ja użyję do tego palnika gazowego, który zrobi nam dokładnie to samo, co piekarnik. Proszę zobaczyć, jak nabiera beza ładnego, złocistego koloru, a jaki zapach przy tym apetyczny przy opalaniu bezy jest. Musicie spróbować zrobić coś takiego, żeby poczuć.